Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Nie powiem, długo mnie nie było. W sumie prawie rok minął chyba, odkąd nawet więcej niż jak wstawiałam vlogi, vlog ostatni jakiś. Miałam dość ciężki okres w życiu i po prostu nie dawałam rady nagrywać filmików. Nie będę już tutaj tłumaczyć tego wszystkiego. Ale teraz zaczynam mieć ogromną motywację do tego wszystkiego, zaczyna mi wracać ta motywacja z wielką siłą. No i po prostu chcę zacząć wracać do tego wszystkiego, powolutku się rozkręcić, nagrywać właśnie vlogi, takie luźne filmiki, jeśli będziecie chcieli, to nagram filmik też z mamą, z bratem, z kim tam będziecie chcieli. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, w sumie takim troszeczkę dwudniowym, bo dzisiaj Wam pokażę tak malutko, króciutko opowiem Wam o jednej rzeczy. Już jak pewnie widzicie po tytule, o gekonie orzęsionym, bo jadę jutro po gekona orzęsionego, jutro jest sobota, jadę na zajęcia do Warszawy takie aktorsko-teatralne i po tych zajęciach jadę po... Więc zaraz Wam troszeczkę opowiem o gekonie, o całym tym takim świecie troszeczkę gekonowym, bardziej takim terrorystycznym, że tak powiem. Chociaż też nie jestem jakimś znawcą, no nie oszukujmy się. Nie zamierzam tutaj zakładać siebie w domu hodowli, tylko po prostu chcę mieć jednego. On lubi wylizywać wodę ze ścianek, czy tam krzyczy. Dobra, <laughs> także wracając, jakby gekon na początku jest malutki i nie potrzebuje jakiegoś, wiecie, wielkiego terryrarium. To też są gekony i zwierzątka dosyć takie, wiecie, ruchliwe. Ja będę kupowała terryrarium 40 na 40 na 60, bo zamawiałam w środę paczkę, która miała przyjść do mnie dzisiaj, no i niestety nie przyszła. Była już dzisiaj u kuriera, ale no coś tam pewnie, coś poszło nie tak, <laughs> że tak powiem. No zobaczymy, pewnie przyjdzie do mnie dopiero w poniedziałek. Pamiętajcie, że gekon to jest naprawdę duży obowiązek, tak samo jak pies, kot czy inne zwierzę. No i jeśli ten temat Was jakby zaciekawi, no to możecie sobie poczytać. Dobra kochani, akcja zmieniła się o 180 stopni, ponieważ dosłownie minutę temu podjechał kurier z paczką. I teraz wam ją rozpakuję. Dobra, także włożyłam to sobie do terryrarium. To jest taka kora i ją sobie włożyłam o tak tutaj. Tutaj mam jeszcze takie drzewko. I gdzieś zgubiłam tutaj. Mamy hamak, go się przyczepia. I mamy jeszcze właśnie te takie kokosowe, takie podłoże z kokosa. Pokażę, jak to wygląda po przymocowaniu. Tutaj mam ten hamaczek. Dobra, także już nie przedłużając tego takiego wstępu, od razu idziemy do soboty. Hej, ja właśnie się maluję. Już pomalowałam, już mam nałożony podkład i tylko rzęsy mi zostało pomalować. Na 14 mam zajęcia, znaczy mam zajęcia, a na 16:30 odbieramy gekona, a wyjeżdżamy o 11.
Generalnie to dojechaliśmy już do Warszawy. Jesteśmy w Warszawie, teraz mój tato poszedł na chwilę na stację, kupi mi wodę i batona, bo ogólnie mieliśmy stanąć na Maka, ale jakby jest jakaś tam nowa autostrada i jakby nie przejeżdżaliśmy koło McDonalda, <laughs> więc no nie zajechaliśmy, ale za to zaraz mi ktoś kupi do jedzenia i jedziemy na teatralne zajęcia. Chcę wam nagrać, jak mi burczy w brzuchu i generalnie jadłam śniadanie, ale po prostu tak mi się tam, znaczy nie, że przewraca, ale po prostu mi tak burczy, a ja jakoś nie odczułam masakrycznie głodu, tylko tak, wiecie, taki dźwięk burczenia brzucha, no. I fuck, bo kurde, już chcę tak jechać po tego gekona. Ja po prostu też położyłam się wczoraj spać jak najszybciej, co nie? Po prostu nie mogłam jeszcze zasnąć z podekscytowania, nie? I leżałam z godzinę w łóżku i nie mogłam po prostu zasnąć, bo cały czas o tym myślałam. Aż w końcu zasnęłam i szczęśliwa taka się budzę rano, że już w końcu jedziemy do Warszawy po gekona na zajęcia i w ogóle. Słyszeliście to? To mój brzuch. Jest godzina 13:15. Teoretycznie tam za 40 minut są te zajęcia, więc gituwa. <laughs> Tato.
Proszę.
Siema. O! Dzięki. Co?
Masz maseczkę?
No.
Masz, tak?
Mhm. Dojechaliśmy na miejsce. Tutaj mój tato pakuje futerał do aparatu. I czajcie, jest w sumie, jest tak zimno i są 3 stopnie mrozu. Więc no... <laughs> Co powiesz, tato? Już możesz włączyć. Oksy mi zaparowały, tobie też?
Też.
Dobra, kochani, ja już skończyłam zajęcia, jadę sobie windą i taki fun fact, bo strasznie się boję jeździć windami i po prostu jestem tak teraz zestresowana, ale dobra, jest dobrze, przeżyliśmy. Idę teraz do taty i tato gdzieś na mnie czeka i w ogóle, Boże, jak śnieg pada. Tylko nie wiem, gdzie on czeka. I jedziemy po gekona. Zobaczcie, jak jest biało. O, mój tato tutaj. <laughs> Dobra, więc jakby z tej miejscówy, że tak powiem, do gekona, do hodowli gekonów mamy pół godziny drogi. Jest chyba godzina tam 50 po coś takiego, więc będziemy praktycznie idealnie, jeżeli nie będzie żadnych korków. I jestem tak mega podekscytowana, że sobie tego nie wyobrażacie. Ale słuchajcie, najlepszy fun fact też, bo moja mama od rana mówi do mnie tak: Zuzia, weź kocyk dla tego gekona i owiniesz terrarium, żeby on nie zamarzł, bo będzie mu zimno na pewno, będzie mu zimno. No dobra, wzięłam ten koc i serio miała rację, bo owinę po prostu terrarium, żeby aż tak bardzo nie zmarzł. Ale teraz wam jeszcze pokażę zdjęcie gekona mojego, który zaraz w sumie będzie mój. Dobra, już żeby was nie zanudzić, to od razu przenosimy się na miejsce. Dojechaliśmy na miejsce. Tylko teraz tam parkujemy samochód, bo jest strasznie wąska ulica i po prostu nie da się zaparkować. Parkujemy troszeczkę dalej i zaraz sobie przejdziemy. I idziemy właśnie sobie po gekona. Tato? O Jezu, tato. Nie wiem w ogóle, czy tutaj można stać i będą jajca, jak zrobimy jakiś mandat, chociaż pewnie nie, ale śmiesznie by było w sumie. Dzień dobry, proszę pana, my już stoimy pod bramą. Jest tak zimno, słuchajcie, ile jest stopni na minusie? Chyba mówili jakoś 4?
4?
4 i wieje wiatr i jest masakra. <laughs> Ja się trzęsę.
Nie, to tylko tyle pod kurtkę go, bo jest naprawdę jest ziąb i żeby go nie przegrało.
Okej. Dobra, kochani, jest hit. Mamy gekona, a to go niesie pod kurtką, żeby nie zmarzł, więc jeszcze nie jest w terrarium. Ale popatrzcie, tato dzielnie go tutaj <laughs> trzyma. Dobra, kochani, mamy gekona. Popatrzcie. Taki malutki, on waży chyba 10 gram. Jest tak mały, on jest mniejszy od mojego palca. Nie no, może jak palec, nie? Coś takiego. Tato go tutaj dzielnie jest pod kurtką. Dobrze, żeby mu nie było zimno. No i na razie go chyba nie będę przekładała do terrarium, bo no, po pierwsze jest terrarium zimne, a po drugie, no po prostu tutaj będzie problem go teraz przekładać i będzie mu tam zimno, więc lepiej, żeby siedział sobie na razie tutaj w mniejszym, cieplejszym i wiecie.
Także teraz od razu przenosimy się do domu i w domu pokażę wam to, tak wiecie już. Pięknie pokażę wam tego gekona, zaprezentuję go <laughs> na filmiku i już jak będzie normalnie w swoim terrarium i w swoim nowym domu. Dojechaliśmy do domku, zajęło nam to dość długo, ponieważ jest godzina 20:40. No tam odejmij 20 minut, zanim weszłam, wszyscy tam zobaczyli tego gekona u nas w domu. Ale była, słuchajcie, taka śnieżyca, że nic, kompletnie nic nie było widać. Naprawdę. Po prostu masakra. Ale mamy naszego nowego przyjaciela. Teraz troszeczkę już tak krócej, bo nie chcę go teraz też męczyć, bo to jego, wiecie, pierwsze w sumie już minuty w nowym terrarium. Nie dotykałam go jeszcze i nie będę na razie przez 2 dni, bo też tak pan mi powiedział, żeby go na razie, wiecie, nie dotykać, nie męczyć, też na razie, żeby go nie karmić, bo on musi się tutaj przystosować. Ale sobie już wyszedł na terrarium, chodzi sobie troszeczkę, pochodził i sobie teraz tutaj siedzi. Ale chyba go nie zobaczycie, bo siedzi tutaj w drzewku jakby, ale kurde, nie widać go. Tutaj on sobie siedzi. No i dobra, kochani, tutaj przyszedł potowarzyszyć mi pies, zobaczyć co nowego mam w pokoju. Już tutaj nie będę wam go, tak jak mówiłam, pokazywać, tylko tyle, co wam troszeczkę go zoomowałam. No bo po prostu on się stresuje, nie będę go jeszcze dodatkowo, wiecie, stresować. Niech on się zaklimatyzuje. I powiedzcie mi, czy może chcecie właśnie filmik za jakiś czas, za tydzień na przykład, jeśli on już się tak totalnie zaklimatyzuje, będę mogła go wziąć na ręce. Czy chcecie taki filmik, żebym wam jeszcze trochę powiedziała tutaj o nim, jak wszystko poszło i w ogóle. <laughs> No i w tym filmie byłoby w sumie na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu lajka w górę, łapki w górę, subskrypcji i udostępnijcie film, jeśli wam się spodobał, na Facebooku, gdzie chcecie. No i bardzo wam dziękuję za oglądanie. Buziaki, do zobaczenia.